Dzień dobry, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami przeziębiony Adson.
I zdrowy, jak zawsze na umyśle Doman.
Na umyśle bym nie powiedział, jednak fizycznie zdrowy. A dzisiaj przetestujemy słuchawki Origem HS-3.
Zapraszamy.
Słuchawki przyjechały w ładnym, schludnym białym pudełeczku. Wizualizacja słuchawek, a wewnątrz oczywiście Origem HS-3.
Specyfikacji nie ma tutaj żadnej, tylko takie funkcje najważniejsze podane są na tym pudełku.
Tak, na stronie również nie ma specyfikacji, więc nie będziemy się absolutnie odnosić do specyfikacji. Ładne, rozkładane pudełeczko. Tu taki plasticzek, gdzie możemy podejrzeć słuchawki.
Często w słuchawkach jest taki zabieg, jeżeli chodzi o konstrukcję pudełka.
Instrukcja obsługi i elegancki, taki twardy, jakby skórkowy pokrowiec.
Pokrowiec etui.
Oczywiście z logiem marki. A co wewnątrz? Wewnątrz bardzo ładnie zapakowane wymienne gumki na przetworniki, jak również dodatkowe gumki na załuszniki, jeżeli te by sparciały bądź uszkodziły się. Dodatkowo jeszcze kabelek ładowania USB, mikro USB typu B. No niestety największa wada tych słuchawek to jest to, że nie mamy tu USB typu C, jak w większości nowych sprzętów.
Ale quick charge jest, szybkie ładowanie. Wspierają. To się chwali.
No ale liczyłem już na USB typu C. Zwłaszcza, że to jest nowy sprzęt, premierę miał dopiero w tym roku.
No właśnie, no właśnie.
HS-3 dostępne są w trzech wersjach kolorystycznych: czarna, szara i czerwona. Moim zdaniem najładniejsza jest ta czerwona. Ładnie współgra z logiem marki.
No tak, no w sumie słuchawki sportowe, czerwony kolor będzie nas zachęcał do bardziej wytężonego ćwiczenia, no i do
Będziemy bardziej agresywni i szybsi niż wszyscy inni.
Origema pasuje zdecydowanie.
Tak, nietypowo wykonane, bo słuchawki zauszne mieliśmy już do czynienia z niejednymi takimi, ale pierwszy raz z metalowymi tymi zausznikami, na takim jakby zawiasie, z tą śrubeczką taką, jaką mam w okularach. Boję się troszeczkę, że pod wpływem potu może to korodować i niestety wyrobić się troszeczkę ten zawias.
Na pewno jak będziemy często zdejmować, zakładać, tak jak zresztą i okulary składamy, rozkładamy, to po jakimś czasie ta śrubka się, w ogóle ten gwint tutaj się po prostu będzie zużywał i ten mechanizm, ale to jest też na tyle nietypowe, że zakładamy je od przodu, a nie od tyłu, tak jak wszystkie słuchawki praktycznie sportowe.
Tak, możemy sobie, to ma bardzo duży zakres regulacji, możemy sobie włożyć najpierw słuchawkę i później dopiero założyć zausznik. Naprawdę bardzo fajnie, bardzo wygodne. Pierwszy raz się z tym spotykam i jeżeli o mnie chodzi, to za to duży plusik. Sama Słuchawka wygląda bardzo ładnie. Sprawia wrażenie takiej dużej.
Tak, w ogóle całe te elementy lewa, prawa są spore gabarytowo i myślelibyśmy, że nie wiadomo ile one ważą, że będą nam ciążyć na uszach, a to zaledwie 21 gramów, to jest naprawdę niewiele, nie czujemy ich po prostu. Jak już włożymy do uszu, kabelek sobie gdzieś tam z tyłu jeszcze zwiniemy klipsikiem, bo mamy klipsik, to nie czujemy.
Tak, w zestawie jeszcze jest klipsik, możemy sobie zmniejszyć długość paska i nie będzie nam tak za bardzo wisiał i przeszkadzał z tyłu. Jeśli chodzi o jakość wykonania, no to naprawdę widać, że są tu materiały wyższej jakości, wyższej klasy, bardzo dobrze ze sobą spasowane.
Wyższej klasy.
Absolutnie nic tu się nie ściera, nic się nie rysuje, a no jak idę na siłownię, to z reguły one czasem lądują na parapecie, czasem w szafce po treningu i jak widzisz, nic się z nimi absolutnie nie stało.
Tak, to jest naprawdę tak nietypowo wszystko wykonane, ale to tworzywo sprawia wrażenie, że no, wytrzyma długo po prostu, nie będzie się jakoś ścierać, niezależnie od tego, w jaki sposób ćwiczymy. Nie no, fajnie naprawdę to wygląda.
Słuchaweczki oznaczona lewa, prawa od wewnątrz.
I też wzmocnione są tutaj kabelki na końcówkach, przy samych słuchawkach, żeby nam, nie wiem, przy jakimś dynamicznym zdejmowaniu się nie wyrwał ten kabel.
Tak, żebyśmy tego nie uszkodzili. Natomiast co do tej sztywności samego kabelka wychodzącego z tej strony, mam jedno zastrzeżenie. Jeśli mianowicie robisz taki zakres ruchu, to zaczepiasz o kabelek i ta słuchawka ci się podnosi.
To nie rób tak.
Ale jeśli masz takie ćwiczenie rozpisane, to co zrobisz?
To pomiń.
<laughs> Konrad każe pomijać, czyli podciąganie i tego typu odpadają.
No to zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie, to wszystko, 90% ćwiczeń odpada w moim przypadku.
Dwie słuchaweczki łączy czerwony kabelek. No może nie idzie zgodnie z modą, nie jest taki typowo płaski, ale bardzo dobrze wykonany i mam wrażenie, że naprawdę solidnie będzie
Tak, jest elastyczny. Znaczy nie jest też za elastyczny, ale jest całkiem elastyczny i mamy tutaj 60 cm, więc możemy sobie spokojnie ustawić tą długość z klipsem właśnie, nie?
z nami współćwiczył.
Bo zakładamy kabel z tyłu za szyją.
Tak. Od prawej słuchawki wychodzi pilot z mikrofonem,
To może powiem słów kilka o tym pilocie, bo tutaj nawet w instrukcji jest to bardzo fajnie rozpisane. Widać od razu plus minus i kółeczko, które jest najbardziej wielofunkcyjnym przyciskiem. Plus minus to regulacja głośności, jeżeli klikniemy, a jak przytrzymamy przez 2 sekundy, to jest przewijanie do przodu i do tyłu.
czyli najbardziej klasyczne rozwiązanie.
Tak, a to kółeczko to 2 sekundy Bluetooth, 4 sekundy włącznik, kliknięcie, play, pauza. Jak dwa razy klikniemy, to się uruchamia nam Voice Assistant na przykład, więc jest też odbieranie, kończenie połączeń. Jak przez 3 sekundy przytrzymamy, to się rozłączamy. Jak po prostu klikniemy, no to zadzwonimy do osoby, z którą chcemy sobie porozmawiać. I tu od razu w tym miejscu trzeba przyznać, że Origem chwali się na opakowaniu, że mamy tutaj HD Voice do naprawdę dobrych jakościowo konwersacji. No i muszę przyznać, że te mikrofony chyba, które tutaj są wbudowane, no to one naprawdę zapewniają nam bardzo dobrą jakość. Ja Ciebie słyszałem, no czyściej niż przez wiele mikrofonów telefonowych.
No i tu się z Tobą zgodzę, natomiast wiadomo, że mamy tu mikrofon wielokierunkowy, więc oprócz naszego głosu będzie również zbierał dźwięki z otoczenia, no ale niestety z tym musimy się pogodzić.
No niestety takie sytuacje się zdarzają, jak jesteśmy w większym hałasie, to mało które słuchawki sobie wtedy dobrze radzą. Zwłaszcza takie, które nie mają mikrofonu przy samej naszej buzi, jak gamingowe, tylko gdzieś tam sobie ten dźwięk odchodzi. Słuchajcie, jeszcze odnośnie tej konstrukcji, to warto dodać, że mamy tutaj... A, no i nie powiedzieliśmy, co tu jeszcze jest na tym pilocie do końca, nie?
No, mówiliśmy, że jest mikrofon, jest dioda informująca o połączeniu, no i pod zaślepką znalazło się gniazdo do ładowania mikro USB typu B. No szkoda, że nie C, ale dołączyli kabelek, więc mogę to przeżyć.
Ale jest... Tak, ale też jest szybkie ładowanie, 30 minut i 6 godzin grania, o tak można w skrócie powiedzieć tutaj.
Tak, i to jest bardzo fajny wynik. Mamy 6 godzin grania i słuchawki informują nas o rozładowaniu jakieś 10-15 minut przed wyłączeniem, więc to jest duży, tak, to jest duży plusik, bo wtedy wiemy, że już się rozładowują, a któreś słuchawki miałem takie, że dosłownie zdążyła raz powiedzieć i za chwilkę się wyłączały i dziękuję po ćwiczeniach, po słuchaniu muzyki.
No to akurat tak jeszcze, no, żeby uratować sytuację. Od razu. I po ćwiczeniu. Dziękuję, dobranoc, już nic się ciekawego nie wydarzy. No i jeszcze mamy IPX 5.
Tak, chociaż jak za tą cenę powiedziałbym, że mogłaby być tu siódemka jak w Sandbergach.
No zaraz dowiecie się o cenie i wtedy też będziecie mogli ocenić, czy powinna być tu lepsza odporność, czy taka wystarczy. Moim zdaniem IPX5 to jest w zupełności wystarczająca odporność na słuchawki. Deszcz, pot i no co, no rzadko kiedy w słuchawkach pływamy, prawda? Więc myślę, że czy tam się Czy w ogóle się kąpiemy, więc raczej myślę, że IPX5 wystarczy, no ale siódemka też by mogła być.
Kąpiemy. Jeśli zaś chodzi o sam komfort użytkowania, no to ja naprawdę nie mogę im nic zarzucić poza tym jednym rozwiązaniem przy podnoszeniu barków, a tak to nie spotkałem się z żadnym wypadaniem, z żadnymi problemami.
Może załóż je, zobaczymy, jak ten proces szybko przebiega.
Na 3 tygodnie użytkowania również spotkałem się tylko z jednym mikroprzycięciem, więc ten wynik zacny.
No nie znamy tutaj chyba Bluetootha też, nie?
Nie, absolutnie nie mamy żadnej specyfikacji, czy to na stronie, czy na Amazonie.
Szkoda, bo ciekawe, czy tu jest już... No ale nie wiem, nie potrafię powiedzieć, bo większość chińskich marek robi już Bluetootha 5 w swoich słuchawkach, głośnikach, no a tutaj nie wiadomo, czy to 4.2, 4.3, czy wspomniana piąteczka. Adson szybko przeprowadził proces założenia, no i zobaczcie, to jest nawet fajne, że okulary w ogóle nie przeszkadzają, nie?
Nie, ten drucik jest na tyle cienki, że absolutnie nie będzie przeszkadzał osobom, które muszą donosić dodatkową parę oczu, jak nasza trójka.
Ty, ale tak ładnie wyglądają ogólnie w uszach, tak inaczej, no tak nowocześnie.
Tak inaczej. No i najważniejsze, czyli jakość dźwięku.
Ja powiem tak, może nie mamy tu tak dużego basu jak w Sandbergach czy jak w Snabach, natomiast ten basik gdzieś tam delikatnie sobie puka, ale za to mamy wyszczególnione bardziej wysokie i średnie tony, wokale wypadają to naprawdę świetnie. No i moim zdaniem są to bardziej słuchawki z przeznaczeniem pod gatunki typu hip-hop, rock, aniżeli muzyka klubowa.
Całkiem szeroka scena. Tak jak mówiłeś, dobre wypozycjonowanie dźwięków, ale tych niskich tonów faktycznie trochę nam brakuje. Dużo też zależy oczywiście od tego, jakie wkładki sobie dobierzemy, bo
Szkoda, że nie mamy tu pianek.
szkoda, że nie mamy pianek, bo one no jeszcze pewnie lepiej by trochę pod tym względem niskich tonów tutaj wypadały. Muszę Ci powiedzieć, że dobrze też wypadają na dużej głośności, bo nie trzeszczą i nie te wysokie tony, chociaż są tutaj bardziej wyrzucone naprzód, to też tak jakoś tak nie męczą naszego ucha i naszej głowy podczas słuchania.
Zgadzam się, a natomiast jeśli chodzi o maksymalną głośność, no to są to jedne z cichszych słuchawek, jakie miałem. Poprzednie, które testowałem, no to zdecydowanie bardziej były głośniejsze, no ale te wysokie tony już zaczynały być wtedy męczące. Tu z czymś takim się nie spotykamy. No ten basik mógłby być troszeczkę bardziej zauważalny, troszeczkę bardziej charakterystyczny, ale to już dużo, jeśli chodzi o ten bas, no to zależy od użytkownika, czy lubi dużo basu, czy lubi mniej basu.
No jesteśmy też przyzwyczajeni, bo zazwyczaj słuchawki sportowe, w nich się bas gdzieś tam wybija na front. Nie zawsze to dobrze wychodzi, ale zazwyczaj tych wysokich, niskich tonów jest więcej. Tutaj Origem postawił na troszkę inny dźwięk, znaczy pokrywa się to w sumie z tym, co oni tutaj gdzieś piszą na pudełku, żeby ten dźwięk był czysty, żeby był taki bardziej, no czy krystaliczny, no to nie przesadzajmy, bo on krystaliczny nie jest mimo wszystko, nie są to jakieś słuchawki dla audiofila.
No nie, jakość audiofilska to nie jest.
Nie, to są słuchawki do ćwiczeń z naprawdę ładną jakością dźwięku, ale bez nadmiernego basu, tak jak wspomniał Hudson. Przyjemnie nawet brzmią, nie męczą.
No niestety przyjdzie nam za nie troszeczkę zapłacić. Na chwilę obecną, po obecnym kursie w okolicach 450 zł.
No sporo. Sporo, bo testowaliśmy słuchawki tańsze no prawie o połowę, które nas nie zawodziły pod względem dźwięku. Może jakość wykonania nie zawsze była też na tak wysokim poziomie.
Na tak wysokim poziomie.
No kwestia gustu, czy design nam się podoba, tak? No my tutaj zwracamy uwagę na to, że z dobrych materiałów je Origem wykonał, ale faktycznie 450 zł za taką jakość i za dźwięk to jest no przynajmniej stówka za dużo. 350 zł jakby kosztowały, no to jeszcze myślę, że byłbym w stanie to w miarę zrozumieć.
No ja bym jeszcze troszeczkę je zbił, bo...
Bo wiesz, ale płacisz też za te wszystkie dodatki, które tutaj są, tak? Wsparcie asystentów głosowych, jakiś kamera shutter, HD Voice, IPX5, no też częściowo za to płacisz.
No ale czy większość ludzi szukających słuchawek sportowych korzysta z tych funkcji?
Będą szukali słuchawek do 150-100 zł, a 200 to już w ogóle maksymalnie. No niestety tak wygląda rzeczywistość. Jak jest się nową marką jak Origem, No to trzeba konkurować chyba w dzisiejszych czasach bardziej ceną niż zapleczem technologicznym. No kurczę, cały czas to się opuszcza. Niż zapleczem technologicznym, no bo z tym akurat może być różnie, nie każdemu będą pasowały takie, a nie inne dodatki.
Dokładnie, niż zapleczem technologicznym.
No są za drogie niestety, ale
Tak, w Polsce będą miały ciężko się przebić.
ciężko będą miały się przebić. Mam nadzieję, że cena będzie niższa przede wszystkim, jak one się gdzieś tak w naszej rodzimej dystrybucji pojawią. Ciekawy produkt, dajemy mu szansę, ale liczymy na to, że będzie tańszy.